Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Tribal Games i witam was w kolejnym odcinku z Medieval Dynasty. Rozpoczynamy bodajże, z tego co dobrze tutaj liczę, siódmy odcinek. No i w dniu dzisiejszym mamy tutaj praktycznie rozdział trzeci, czyli praktycznie kontynuujemy rozdział trzeci. Dzień dobry moi sąsiedzi. No i oczywiście mamy tutaj zadanie poboczne gęby do wykarmienia. Musimy dostarczyć mięso, jak i też rybie mięso. Z tym rybim mięsem to będzie bardzo ciężko, ale myślę, że postaramy się to rybie mięso jak najbardziej dostarczyć, więc szukamy miejsca, gdzie rybie mięso będziemy w stanie kupić. No i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek. <clears throat> Dobra. Słuchajcie, jest tutaj i cała Amanda.
How's life treating you?
Tutaj raczej właśnie tutaj dla nas no, my nic od ciebie nie kupimy, taka jest prawda.
Only the best products here. See you soon.
No i słuchajcie, tutaj też jest, jeśli chodzi o rozdział trzeci, udany flirt, ale to jest w zasadzie, że niestety udam się do rolnicy, tak. Także, kurde, próbuję w pewien sposób to zadanie tutaj wykonać. <clears throat> Jakaś kluska mi się zrobiła w gardle. No, jeśli chodzi o rybie mięso, to myślę, że żadnego problemu tak naprawdę nie powinniśmy mieć z pozyskaniem takiego mięsa, chociażby z tego względu, że znajdujemy się nad rzeką, z tym, że nie mamy odpowiednich narzędzi, by taką rybę na przykład złowić, więc dlatego też o, proszę, złożę glinę. Dlatego też udajemy się do rolnicy, być może coś tam uda się zakupić. Najszybciej myślę, że takie ryby mięso byśmy pozyskali na pewno w jeziornicy. Tak, tutaj jest tyle tych wiosek, tych osad, że nieraz trudno jest je po prostu spamiętać. Dobra, jesteśmy w takiej sytuacji w rolnicy. Co więcej, mamy tutaj osadników, wędrowców, dokładnie mówiąc dwóch, z którymi tak naprawdę których możemy zwerbować do naszej osady,
How's life treating you?
a tylko jedną osobę, z którą możemy tak naprawdę w tym przypadku porozmawiać.
I to się tutaj sprowadziło. No i oczywiście zadanie praktycznie zostało prawidłowo wykonane. Ok, kolejne 5 punktów. Ok, to chyba wszystko, jeśli o to chodzi.
Have a good day.
No i w tym momencie myślę, że możemy rozpocząć rozdział czwarty w dzicz, czyli wybuduj budynek chata myśliwska, upoluj dzik, lis w liczbie 3 sztuk. Po prostu w takie zestawienie możemy tutaj sobie lub też będziemy musieli po prostu upolować. Dobra, kwestia tego, zielarka na pewno nie będzie miała, ten tutaj w gospodzie,
What can I do for you?
ten cały nasz rolnik też nie będzie miał rybiego mięsa.
I've been a vendor since before you could walk.
No chyba, że się zdziwię, ale tak jak zakładałem, także nic z tym nie zrobimy. Możemy za to kupić sobie trochę ziarna żyta. Na początek 5 ziarna. Majątek zawsze i start tak naprawdę będziemy mieli. A wosk też trzeba tutaj kupić nieco większy, bo będzie też nam tutaj oczywiście potrzebny.
Take care.
No i tak naprawdę przyszliśmy do granicy, no udało nam się tutaj troszkę porozmawiać, zdobyć kilka cennych punktów. Co więcej, chyba będziemy wracali do naszej osady, ponieważ mamy tutaj kolejny punkt zadania, kolejną budowę do przygotowania, czyli mianowicie chodzi tutaj o chatę myśliwską. Gęby do wykarmienia to raczej będzie takie zadanie, które zostanie przez nas porzucone, będzie niewykonane. Ile mamy w ogóle tak a propos tych kłód, znaczy kłód. Kłód to mamy 38 jeszcze, drewniane włócznie. Kurde, no, że jeszcze śmiało te 4 sobie wykonamy.
Dobrze byłoby pościnać sobie troszkę drzewek, ponieważ będą nam tutaj jednak te kłody no, bardzo potrzebne. Jeśli chodzi o polowanie, to najbardziej teraz nas interesuje dziki lis. Proszę, ale za to udało się upolować nam tutaj królika, na którym tak naprawdę straciliśmy jedną z włóczni, ale za to pozyskaliśmy dwie sztuki mięsa i oczywiście coś tam jednak futra też udało się uzyskać. No co, ty nie chcesz tego kamienia podnieść? A, bo babka lecznicza nam tutaj przeszkadzała. Okej, dobra, oj, tutaj troszkę więcej kamieni, oczywiście tak jak mówiłem, no chata myśliwska w sumie to chata myśliwska, ale tam nie będą potrzebne zbytnio kamienie, chyba że to tylko wyłącznie do fundamentów. To jest taki mankament. Słuchajcie, tutaj gdzieś pamiętam, że leżały zawsze beczki. Mogę się mylić, może trochę dalej. Jest za tą trzciną. Jeszcze kawałek w sumie się przejdziemy. Wstępnie to raczej nie widzę, żeby coś tukolwiek było. No niestety, wydawało mi się, że kiedyś gdzieś tutaj właśnie, pamiętam jak grałem, takie beczki oczywiście były. W tym przypadku niestety ich nie ma. Do naszej osady mamy jakieś 300 metrów do przejścia, może 250. Ok, póki co na sarnę myślę, że nie ma sensu polować. Za to jeśli byśmy spotkali tutaj dzika czy też lisa, to myślę, że już właśnie jest warto napiąć tą cięciwę, by w jak najlepszym stopniu oczywiście takie zadanie ukończyć. 50 metrów, no i praktycznie jesteśmy na miejscu. Kwestia jest taka, że mamy jedną chatę i teraz kolejne zadanie jest takie, że musimy budować chatę myśliwską.
No i tak wstępnie mówiąc, gdzie jesteśmy skłonni taką chatę po prostu sobie gdzieś tutaj ustawić. No i tutaj chodzi o chatę łowiectwo, chata myśliwska. Taką chatę myśliwską sobie tutaj postawimy w tym momencie. Młotek, no i jedziemy z fundamentem. Jedziemy ze szkieletem. Ogólnie nie wiem, czy ileś kłód nam wystarczy. Tutaj niestety nie mamy tak naprawdę żadnej możliwości modyfikacji ścian. Więc tak naprawdę wszystko pozostaje w takiej formie, jakie jest tutaj właśnie oryginalne, ponieważ nie mamy tutaj tak naprawdę totalnie żadnego wpływu na to, co tutaj będzie. Okej, chyba słyszymy gdzieś tutaj w okolicy bandytów lub też jakieś inne stworzenie. Ostatnio takie dźwięki właśnie wydobywaliście prawdopodobnie bandyci. Aczkolwiek no nie chciałbym się z nimi spotkać, bo tutaj się tak naprawdę od ostatniego spotkania nic nie zmieniło. I brakuje nam tutaj tak naprawdę mocnego wyposażenia, jakiegoś ewentualnie pancerza. Ok, w 79-75% budynek jest jak najbardziej ukończony. Ja myślę, że to jest taki też odpowiedni moment, by troszkę Racimir tutaj odpoczął, ponieważ na tą chwilę mamy 88%, czyli praktycznie jesteśmy już na wykończeniu chaty myśliwskiej. Chyba ostatni element kładziemy. Pyk, chata myśliwska jest ustawiona. Tu mamy jenota, chciałem powiedzieć, tu mamy rysia.
Ale nie o to tutaj chodzi, będziemy sobie przede wszystkim zobaczyć, jak ta chata myśliwska wygląda. Tutaj oczywiście możemy sobie wytwarzać chociażby takie produkty jak kamienne strzały. Oczywiście na to mamy full towaru, więc myślę, że takie kamienne strzały możemy w tym momencie sobie wykonać. One w pewnym sensie pozwolą nam zyskać dużą przewagę wrogiem. 50 kamiennych strzał. Tyle wykonaliśmy. Także teraz, jeśli chodzi o łuk refleksyjny, to po prostu możemy sobie nieco swobodniej się z nim poruszać. Ponieważ w tym momencie będziemy tutaj polowali właśnie na dzika lub lisa, czyli musimy ten jeden z tych dwóch gatunków spotkać, chociaż nie wiem, czy też to będzie w miarę czasu możliwe. Ok, miejsce występowania lisa. I praktycznie w tym momencie szukamy stworzeń lisowatych, właściwie dokładnie mówiąc lisa. To nie jest to tak, że ja nie widzę, po prostu mogło być tak, że przegapiłem go gdzieś. Tu sobie ryś chodzi. Piękne trafienie bezpośrednio w bok głowy spowodowało, że ta łania tak naprawdę została bardzo szybko powalona. Dzięki temu uzyskaliśmy tutaj trochę mięsa. Ok, dwie strzały w zupełności wystarczyły na powalenie tego jelenia.
No i w przypadku tego jelenia tutaj mieliśmy aż 18 sztuk czystego mięsa, czyli całkiem sporo. A ja nadal tutaj tak naprawdę poszukuję, rozglądam się za miejscem pobytu właśnie psów. Chyba szybciej znajdziemy ewentualnie jakiegoś dzika. Ok, na oślep celujemy. Ok. Pytanie, gdzie mi uciekła. Nie widzę dalszych śladów krwi. Też może być tutaj dla mnie. No nie, poczekajcie. Coś tutaj jednak udało się znaleźć. No nie wierzę, dwie strzały i stworzenie jeszcze nie zostało powalone. Tak trudno jest odnaleźć dzika. Ja w to po prostu nie wierzę. Bo jak ich nie potrzebujemy, to po prostu łażą po prostu i dosłownie między nami, także pomału z tego co widzę, to zbliżamy się właśnie do Denicy, jak już nawet nie jesteśmy właśnie na terytorium Denicy. Tak, mamy Denicę, tutaj za dużo raczej nie kupimy, chyba że w tawernie coś kupimy. Ale tawerny raczej tutaj nie posiadamy. Ale dobra, mało tego, my tak czy inaczej gdzieś tam pamiętam, do tej Denicy udać się musimy. No i tutaj mam oczywiście bukłak Alwina.
Czyli tutaj historia Alwina, jeleń, dzik, dzik. Tutaj praktycznie teraz możemy polować typowo tylko na dzika lub jelenie. Ja myślę, że spróbujemy jednak na tego dzika i mam nadzieję, że będzie sytuacja, że jednak te trzy sztuki się gdzieś tutaj znajdą. Chyba nic dobrego to nie wróży. Patrzcie, zaatakował mnie. Ten lis najzwyczajniej mnie, wiecie, zaatakował. Z tego względu, że ja zaatakowałem jego. I praktycznie jedno zwierzę mamy upolowane. No i tutaj też otrzymaliśmy przy okazji nowy poziom łowiectwa. Wiedza o łowiectwie. Pierwszy punkcik. Szukamy dalej, ponieważ gdzieś na pewno jakieś stworzenie w postaci lisa, czy też nawet jelenia, nawet dzika uda nam się odnaleźć. Tutaj tak naprawdę żadnych śladów raczej nie wyjdziemy. Mało tego, mamy noc, co też na pewno nie wpłynie pozytywnie na nasze przetrwanie, tym bardziej, że jesteśmy głodni i spragnieni. Więc uważam, że dobrym pomysłem będzie po prostu tutaj rozpalenie ogniska, pieczenie mięsa, które tutaj tak naprawdę posiadamy. Na pewno musimy się czegoś napić. Na pewno się pożywimy za pomocą pieczonego mięsa.
65 sztuk. Ok, tutaj mamy piwo pszenne. Ok. Szukamy dalej. Chociaż mimo to, że mamy noc, to myślę, że jednak się gdzieś przy tym ognisku prześpimy. Ok, w takiej sytuacji mamy kolejny dzień. Myślę, że za dnia będzie nam znacznie łatwiej się tędy poruszać. Pozwoli łatwiejsze zlokalizowanie naszych ofiar. Ok, widzimy uciekającego lisa, który uciekł mi w taki sposób, że tak naprawdę nie mam pojęcia, gdzie on się w tym momencie znajduje. Brakuje tego zmysłu, który pozwoli nam zlokalizować oczywiście zwierzęta. Ok, ten lis prawdopodobnie nas zaciągnie w miejsce, gdzie występują właśnie wilki, więc ja musiałem tutaj sobie podpuścić. Tym bardziej, że mieliśmy cały czas łuk napięty. To też powodowało bardzo szybkim skutkiem utraty kondycji. No i tutaj można powiedzieć, że dosłownie polujemy na tego jednego lisa, a w zupełności wystarczyłyby nam tutaj dziki.
Ciężko powiedzieć, myślę, że oczywiście poszukamy tego lisa, poszukamy dzika, ewentualnie jelenia, ale to oczywiście wszystko w następnym odcinku, ponieważ ja tutaj jestem po nocce. No i co więcej mogę powiedzieć, zawsze siadam albo w wysoką temperaturę, albo mój organizm po prostu odmawia mi posłuszeństwa. Ja coś mówię, za chwilę się odcinam, widać, że przysypiam. Tak to po prostu z mojej strony wygląda, więc jeśli chodzi o mnie, mówię wam cześć i czołem.